osiemdziesiąta rocznica wyzwolenia obozu Auschwitz powinna być miejscem, powinna być czasem i okazją do zaprezentowania polskiego punktu widzenia, obrony polskiej wizji, pamięci historycznej, przypomnienia o polskich ofiarach, wskazania na to, jak ogromną rolę odegrała Polska podczas drugiej wojny światowej, pokazania jej ogromnych ofiar, jej wielkiego zaangażowania w wojnę z Hitlerem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale oczywiście, jak to bardzo często bywa, ta rocznica, zamiast być tym, czym być powinna, stała się przykładem klęski albo katastrofy, ogólnie można powiedzieć, polskiej polityki historycznej. No, o pani Barbarze Nowackiej już wielokrotnie ja mówiłem i mówiło wielu innych publicystów. I w zasadzie rzecz jest tak oczywista, że nawet nie podlega dyskusji. Pani powinna podać się natychmiast do dymisji, a jeśli tego nie zrobiła, to powinna zostać wyrzucona z rządu przez premiera, przez Donalda Tuska, ponieważ jej słowa, zakładając nawet, że to była pomyłka, chociaż ja mam bardzo duże wątpliwości, że to była pomyłka, czy to nie, albo inaczej, czy to może była, czy to nie była po prostu pomyłka freudowska, to znaczy czasem tak bywa, że ktoś w podświadomości, w głowie coś ma i mu się to wymsknie. No i jej się to wymsknęło, co ona tak naprawdę myśli. Ale pomijając już kwestię psychologii, tego, co pani Barbara Nowacka myśli, albo czego nie myśli, o czym wie, albo czego nie wie, publiczne zabranie głosu w tym momencie i w tym miejscu i przy tej okazji, w taki sposób, jak to zrobiła, mówiąc o tym, że polscy naziści zbudowali obozy koncentracyjne, obozy śmierci, to jest rzecz nie tylko nie do zaakceptowania, tylko to jest rzecz do natychmiastowego potępienia i do natychmiastowego przekreślenia. Powtarzam, to jest szczególny moment, kiedy to Polska powinna przypominać o swojej ogromnej ofierze, o setkach tysięcy wymordowanych Polaków, o również oczywiście Polakach, którzy jako pierwsi zostali skierowani do Auschwitz i byli pierwszymi ofiarami masowych zbrodni, którą zbrodni, które prowadzili Niemcy. No ale nie tylko chodzi tutaj o panią Nowacką. Popatrzmy, jak wyglądają ważne polskie instytucje kultury, które teoretycznie powinny być intelektualnym zapleczem dla tego, dla budowania polskiej pamięci historycznej i dla obrony polskiej pamięci historycznej w starciu z innymi pamięciami, prawda, w starciu z innymi interesami. Instytut Dmowskiego przejęty przez Platformę, obsadzony przez pana Adama Leszczyńskiego, Człowieka, który głównie specjalizuje się w walce z polskim antysemityzmem i który będzie nam wykazywał, jak to straszne rzeczy się w Polsce działy i który zaprosił jako jednego z pierwszych wykładowców do tego nowego instytutu, tym razem nazywanego Instytutem Gabriela Narutowicza, zaprosił, zaprosił Jana Grabowskiego, znanego polakożercy, człowieka, który głosi tę tezę, że Polacy wymordowali dwieście tysięcy Żydów. To jest instytut państwowy, który z definicji zajmuje się propagowaniem polskiej myśli państwowej. Muzeum Historii Polskiej. Nowy dyrektor zasłynął właśnie tym, że przeprowadził jakieś tam badania i z tych badań wyszło, że, że Polacy są straszliwymi antysemitami, bo w Polsce wrogość, nienawiść, ksenofobia i tak dalej przejawia się w antysemityzmie. No takie mamy, ja mógłbym tutaj bez końca pokazywać, jak kolejne instytucje polskiego państwa, te wszystkie, które zostały zdominowane przez obecnie rządzący układ, zostają przejmowane przez ludzi nienawidzących albo będących wrogo nastawionych do Polski i przyjmujących ideologię holokaustiańską albo to, co nazwałem religią Holokaustu. No ale to oczywiście nie kończy się na, tylko na pani Nowackiej i nie kończy się, nie kończy się na tych panach. Ta polska słabość, ta polska niemożność wyeksplikowania, wyrażenia swojego poglądu, swojej postawy, ta, ta polska niemożność obrony naszej pamięci historycznej, to nasze skupienie się wyłącznie na, y, y, tak jakby innych cierpień nie było, na cierpieniu żydowskim, z pominięciem polskiego, skutkuje tym, że w tak zwanej opinii światowej utwierdza się pogląd, w którym to poglądzie, w którym to przekonaniu dla polskich ofiar miejsca nie ma. No i tutaj oczywiście wręcz symboliczną postacią był król Karol trzeci, który przyjechał do Polski i ogłosił, czy wspominając, prawda, ofiary, wspomniał i o Żydach, i o Romach, i o Sinti, i o homoseksualistach, ale akurat o Polakach nie wspomniał. Tak? No więc to jest dokładnie tak. Im, im słabsze są polskie instytucje państwowe, im słabsi są, im słabsze jest ich zaplecze intelektualne, im słabsze jest zaplecze rządowe i instytucjonalne, tym bardziej korzystają na, na tym wszyscy ci, którzy nam próbują narzucić obcą Polsce, wrogą Polsce i, i szkodliwą dla Polski narrację czy opowieść. I tutaj też mamy przykład y, pani Havi Dreifuss, profesor Havi Dreifuss, która jest, jak się okazuje, ja o tym nawet wcześniej nie wiedziałem, jest szefową specjalnej komórki czy specjalnej instytucji w obrębie Yad Vashem, czyli tej najważniejszej świątyni zajmującej się badaniem cierpień żydowskich w, w Izraelu. No i ta pani Dreifuss przyjechała do Polski również z okazji osiemdziesięciolecia wyzwolenia obozu w Auschwitz i udzieliła dużego wywiadu Polskiej Agencji Prasowej. No i pani Dreifuss tam powiedziała, jak mówię, ze względu na to, że ona odpowiada profesjonalnie za polską część badań Yad Vashem, to jest to z tego punktu widzenia no, osoba wręcz kluczowa i jej poglądy są tak ważne, żebyśmy zrozumieli, jak w obecnej optyce żydowskiej traktuje się Polskę. Co o Polsce się myśli, co się myśli o Polakach i co się myśli o wojnie, prawda? To jest, tam był, naprawdę jestem wręcz zaskoczony, że wywiad, którego pani Dreyfus udzieliła Polskiej Agencji Prasowej, no nie spotkał się z jakimś szerszym odzewem, że nie został szerzej skomentowany i, i, i dostrzeżony, bo ona tam mówi rzeczy rzeczywiście wyjątkowo szokujące. Mówi o tym, że rzekomo w Polsce urządzono nagonkę na prawdziwych badaczy i do tej grupy prawdziwych badaczy zalicza Jana Tomasza Grossa, Jana Grabowskiego i panią Barbarę Engelking, twierdząc, że to oni byli rzekomo prześladowani przez poprzedni układ rządzący i że to oni byli tymi, którzy prowadzili te prawdziwe badania, czyli z propagandzistów, z ludzi, których przyłapano wielokrotnie na mówieniu nieprawdy, których przyłapano, mówię tu o poważnych historykach, którzy dokonali rozbioru ich tez, przyłapano na tym, że zmieniają, wycinają dokumenty, że wyjmują z kontekstu, albo nie tylko, że w ogóle zmieniają treść zeznań świadków. To jest po prostu najbardziej karygodna rzecz, jaką historyk może zrobić. Otóż te osoby w oczach pani Dreyfus, w oczach pani odpowiedzialnej za, za badania Yad Vashem na temat Polski, to te osoby są pozytywnymi bohaterami. A Polacy, którzy się przed nimi bronili, którzy wykazywali im błędy, są traktowani jako hejterzy, którzy organizują nagonkę. Ale to nie jest jedyny dziwaczny albo wrogi Polsce pogląd, który pani Dreyfus reprezentuje. W części tej swojej rozmowy mówi o tym, no, że teraz się sytuacja zmieniła na lepsze, no wiadomo, jest teraz ten właściwy rząd, który <laughs> rządzi i że ma nadzieję, pani Dreyfus, że Polska będzie potrafiła uporać się ze swoją przeszłością. Zamiast mówić o tym, zamiast dostrzec polską ofiarność, zamiast dostrzec tę skalę poświęcenia i zaangażowania Polaków w obronę Żydów podczas drugiej wojny światowej. Polska, jak wiadomo, była jedynym krajem, gdzie karano śmiercią za pomoc Żydom i gdzie Polaków niosących tę, dla Polaków niosących tę pomoc to była kwestia heroiczna, to była kwestia ofiary. To pani Dreyfus mówi tutaj, przyjeżdżając w osiemdziesiątą rocznicę, że my mamy się rozliczać z naszą przeszłością. No to jest, to jest tak niesłychane hucpiarstwo, tak niesłychana bezczelność, że aż trudno znaleźć właściwe słowa. Ja sobie pomyślałem i tak też zresztą napisałem w swoim komentarzu, że w zasadzie można by z tym rozmawiać tak, jak Polacy do tej pory rozmawiają, bo Polacy zawsze rozmawiają w ten sposób, że się oburzają, że się złoszczą, że wskazują właśnie, a my, a my takie ofiary żeśmy ponieśli, a to żeśmy tak pomagali. A ja bym zadał pani Dreyfus całkiem inne pytanie i szkoda, że, tego, to, że to pytanie nie padło ani w tym wywiadzie, ani gdzie indziej.
Chciałbym zobaczyć, na jakim etapie rozliczań z, własnym, z własną przeszłością, jeśli chodzi o Izrael, znajduje się kwestia działania żydowskiej policji w gettach i na jakim etapie rozliczania się z własną przeszłością znajduje się kwestia działających Judenratów. Przypomnę tylko, że w książce Eichmann w Jerozolimie Hannah Arendt postawiła tezę, którą uzasadniła i udowodniła, że bez żydowskiej policji i bez Judenratów hitlerowska zbrodnia, niemiecka zbrodnia na Żydach nie byłaby możliwa. A więc proszę bardzo, niech Yad Vashem temu poświęci swoją uwagę i wtedy będziemy rozmawiali na temat walki z własną przeszłością. Myślę, że pani Dreyfus mogłaby to zrobić jako pierwsza.